A ja zostanę z zieleni odarta, z tlącym się życiem w sercach zakamarkach. Kręci się, kręci historii koło, to wszystko było, szepcze Gaja. O potopie śpiewał Gilgamesz, dobry Bóg Enka ziemię ratował, to wszystko było. Rozpacz dinozaura, gdy gniazdo osłaniał przed błyskawic ciosem. Biegną bizony poprzez ściany jaskiń, tysiące lat pod stalaktytami. Dłoń odciśnięta w rytualnym szale, uwiecznić czas, zatrzymać walec. A ty współczesny zatrzymasz koło, gdy nie Nemezis, ale grzyb atomu wessie pod kapelusz ludzkie mrowisko. Tysiące lat rozsypie się w proch i brama w Ur, jaskinia w Lascaux, stare foliały i stare księgi. Mózg, co wymyślił i mózg, który zniszczy. Było i tak będzie. Złowieszczy Gaja.